Cześć.
Właśnie teraz dowiecie się, jak radziła sobie Ksenia Bubenko, która ważyła 23 kg. Wiele dziewcząt pragnie być piękną. A piękno zazwyczaj kojarzy się ze szczupłością. Dlatego dziewczyny często poddają się wyczerpującym treningom i dietom, aby osiągnąć idealne parametry. Ale to nie jest dobry sposób na życie. Dlatego niektóre dziewczyny w końcu nie wyglądają najlepiej. Wychudzone wyglądają raczej jak szkielet owinięty w skórę. Nasza dzisiejsza bohaterka Ksenia również znalazła się w takiej sytuacji. Poznajmy ją bliżej. Ksenia Bubenko przyszła do popularnego show z bardzo poważnym problemem. Jej waga wynosiła zaledwie 23 kg. Powodem odchudzania była banalna chęć upodobnienia się do znanych modelek z wybiegów i okładek błyszczących magazynów. Warto zauważyć, że przed odchudzaniem Ksenia ważyła 48 kg, a jej wzrost wynosił 158 cm. Drodzy widzowie, co sądzicie? 48 kg to dużo czy nie? Czy podobne historie przytrafiły się wam lub waszym znajomym? Kiedy naprawdę chciałaś schudnąć? I jak to się skończyło? Koniecznie podzielcie się swoimi opiniami i historiami na ten temat w komentarzach pod tym filmem. Będzie bardzo ciekawie je przeczytać. Z góry dzięki. I kontynuujemy. Taka waga jest przerażająca. Winne są standardy piękna, które co roku są emitowane z ekranów, okładek magazynów, billboardów i innych mediów. Szczupłe ciało jest przedstawiane jako ideał piękna, co jest złe. Ważne jest, aby zmienić zasady i standardy piękna, aby dziewczyny na całym świecie nie czuły się gorsze i nie miały kompleksów. Ksenia zaimponowała widzom programu swoją miłością do życia i pogodą ducha. Mimo swojej wagi była otwarta i towarzyska. Okazała się pozytywną osobą z optymistycznymi planami na życie. Chciałaby pracować w branży kosmetycznej. Takie zachowanie i postawa dziewczyny były bardzo budujące. Na uwagę zasługuje fakt, że nie jest ona przygnębiona, wręcz przeciwnie, ma chęć do życia. Ponadto Ksenia w pełni przyznaje się do swojej choroby, co nie jest bez znaczenia. Ksenia dostała w programie nie tylko wsparcie moralne, ale także pomoc medyczną. Została nawet stworzona specjalna grupa wsparcia dziewczyny na portalach społecznościowych, gdzie mogła dowiedzieć się o swoim stanie zdrowia, gdzie wiele osób wyraziło swoje słowa wsparcia dla Ksenii. Wspaniale, że ekipa programu nie tylko sfilmowała kwestię z dziewczyną, ale również zorganizowała dla niej badania lekarskie, które pomogły Ksenii zrozumieć, jak zorganizować dietę, aby przytyć. Ten środek wsparcia jest bardzo ważny. Przecież Zinie po prostu potrzebuje zestawu środków rehabilitacyjnych. Jej waga zagraża jej życiu. Jakiś czas po rehabilitacji nasza bohaterka pojawiła się w innym programie telewizyjnym. Na nim nie wyglądała już tak niezdrowo. Widać było, że przytyła. W tym programie próbowała znaleźć bratnią duszę, ale niestety nie udało się.
Nie można nie cieszyć się, że dziewczyna potrafiła odnaleźć swoją siłę i stać się zdrowsza. Widać było, że nadal zmaga się z chorobą, ale pozytywne zmiany stały się widoczne i dziewczyna nie była już straszna, żeby na nią patrzeć. Co do serialu, to mało kto się do niej nadawał. W przeciwnym razie chcielibyśmy życzyć naszej bohaterce szczęścia w życiu osobistym. Teraz niebezpieczeństwo śmierci z wycieńczenia minęło. Ona dobrze się odżywia i dba o siebie. Ujawniono również, że pracuje w salonie piękności. Znajduje czas na podróże i spotkania towarzyskie z przyjaciółmi. Co prawda nadal jest chuda, ale teraz jej chudość wygląda pięknie i nie jest bolesna. Najważniejsze, że teraz nie ma zagrożenia dla jej życia i zdrowia. W sumie jest jedną z niewielu uczestniczek, która potrafiła zmienić swoje życie na lepsze. Udało jej się odzyskać prawidłową wagę, stając się ponownie atrakcyjną młodą kobietą. Życzę jej samych sukcesów i szczęścia w przyszłości, bo na to zasługuje. Co o tym sądzicie? Koniecznie podziel się swoją opinią w komentarzach pod tym filmem. Przyjaciele, wspierajcie kanał poprzez like i subskrypcję. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odsłonach na kanale, drodzy widzowie.